Gdzie jest Pago?
Nie wiem, zadzwoń do niego, bo nie ma go, mało czasu.
Nie no, Pago nie odbiera. Pago to są ciężary. No, streamuje, no.
Tak, on skrzynki se robi.
No właśnie, ja nie wiem. On jest niepoważny, ten człowiek.
Siema.
Siema.
No ja nie wiem, do ciebie trzeba jakieś chyba specjalne zaproszenie wysłać, co?
Ty wróciłeś z wakacji, to grzecznie może, co?
No, no.
Bo już zakręciłeś wczoraj tak. Z przełożeniem meczu.
No, ja prosiłem was już tydzień temu w czwartek was prosiłem, żeby przełożyć ten mecz z wtorku i nikt mi nawet nie odpisał na ten temat.
<laughs> Że ledwo gramy dzisiaj.
Później prosiłem znowu chyba w sobotę i znowu każdy mnie olał. Także nie wiem, no nikt nie pisał, kiedy nie może coś, ja pisałem o tym trzy razy.
No nie wiem, Saju przełożył mecz, kurwa, i się okazało, że ma sam FIFA i że nie może zagrać.
Że nie może zagrać, no to... Ale to też nie moja wina, no kurczę, no. Nikt nic nie pisał, że coś komuś nie pasuje. Pisałem o tym, że złożyłem ofertę na środę, na czwartek. Pytałem, nikt nic nie pisał.
Stricte informacyjnie, Izak, chciałbym ci powiedzieć, bo nie jesteś na bieżąco.
To tak to bywa właśnie. Co?
Rzucam paleniem i ogólnie jestem bardzo spokojny, bardzo jestem spokojny i bardzo jestem taki, mam wrażenie, że moje ADHD jest też bardzo zniwelowane.
No to widziałem.
Natomiast mam pewne wyskoki takie raz, dwa razy dziennie, że wybucham. Ale ogólnie jestem bardzo spokojny i bardzo skupiony.
A jakbym ci pakę wyrzucał, to będziesz skupiony też?
Nie wiem, spróbuj.
A jeszcze ekran.
Dobra, spróbujemy.
Spróbuj, spróbuj. Tylko żeby nie było tak, że ci wyjebie głowę, nie? Albo ci zajebie w rundzie.
Ej, nawrot trenerze, powiedz mi, jak źle mi się siedzi, to co mam zrobić?
To jest. Stań.
Obniżyć się fotel, czy podwyżyć?
Stań. Piotrek, źle ci się siedzi, bo żeś kurwa opierdalał się w Egipcie, jak nie zamiast grać w CS-a, no to jak macie się dobrze siedzieć?
Kurde, może.
No to let's go.
To zobaczymy, co to będzie dzisiaj. Bez kluczowych zawodników.
Ja jestem.
A teraz jest tak na czerwono?
Chodźcie w lewo prawym. Dawaj, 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 prawe, prawe, prawe. Ale lewo to lewo. Prawo to prawo.
Jesteś?
Na tego z tyłu, chodź, na tego z tyłu.
Dobrze.
Naprawy.
Jesteś?
No wierzę w niego, ja za tobą.
Blisko jesteś?
Dobra, wierzę.
Trzymaj się tego kieszeni.
Nie, tu nie, tu nie.
Ja <laughs>
Nice.
Odbierz darmowe $30 przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod Maestro, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu Maestro, zyskasz dodatkowy 35% bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe $30 na wymianę.
Pevor, przeskocz sobie, ty na A grasz, darmo, no po prostu dogaduj się z Pevorem, ty raczej będziesz od długiej grał.
Gdzie na mam grać?
Ale ty jesteś świeżak na B nawrot, tak?
Albo możesz grać, chyba że chcesz zagrać za kotwicę od piachu, a ja będę bardziej rotował.
Izak, chodź na B z tymi fleszami, pójdziesz?
Mi to wszystko jedno, gdzie mam wygodniej.
No.
Chodź Pago do mnie. Umiesz Izak flesze takie z trumny na blisko banan, jakby nas...
Dobra, let's go. Oficjal, have fun.
Tak.
Żebym zastanowił. Chodź, chodź Pago ze mną sandbag. Chowaj się na kucku.
Nie wiedziałem rampy.
Stoi long.
Drugiego też nie widzę.
Jak zacznę strzelać, Izak to flashuj bez gadki.
Mhm.
Oni mogą przed rampą stać albo domkiem na łoku idą.
Pan, proszę. Pago może nie sprawdzał.
Flashuję ci.
Komitują?
Tak, trzech. Kurwa.
Czekaj jeszcze. Kurwa.
Biegają.
Na banana idę. Trójki jeden jest.
Dwóch, targ.
Mhm.
O kurwa.
Ruinami wbieg zero ma.
Trójki gdzieś chyba. No.
Nie macie kita?
Co jest kurwa z nimi tak?
Tam zero.
Defuse leży gdzieś w lesie.
Dobra, dobra.
Nice.
Super.
Ja, Mateusz, ty Mateusz, nie powiedziałeś, że ich puszczasz w ogóle w tej sytuacji.
Mateusz dwóch, kurwa, dwóch minimum musi tam być.
Ja po to ci flashuję przecież, po to flashuję, żebyś ty wychylił, Mateusz.
No Mateusz był skupiony na celowniku.
Ale ty mi rzuciłeś flesza na pizdę, no.
Rzuciłem ci flasha za plecy po lewej, ale ty się wcelowałeś w BS już.
Flasha.
Pali się na środku.
Raczej mid macie pop, mid pop.
Zostawiam cię tu i...
Biegli, biegli. Do boilera już na fleszu.
Flashuję do ciebie.
Trzech, czterech domek.
Short.
Co za nimi?
Wjechałem do BS, wjechali.
Ja wjeżdżam już.
Apsy jeden jeszcze. Apsy jeden. Apsy chyba. Albo piach. Nie wiem, czy boiler mi to masz. Boiler pleców. Kurwa. Nice,
No jest MK za
Brawo.
Pago.
defaultem, MK za defaultem.
Krem nadgarstka poszedł.
Ja gram defa ogólnie.
Palić?
To ja na daszku będę.
Ta, ale biegnie.
Poszło, bum.
Ja w piachu gram.
Sekund milion.
A drugi raz flash.
Mogę ruszować, mogę ruszować.
Nie, mam pomocy, no.
Trzymam.
Ja przerotuję na długo bardziej.
Nie.
Jest blisko.
Patrzę boosta.
Smokuję to.
Mhm.
To jest smoka w apsy.
Jest luz. Stoję antyflash. Mogę się zboostować.
No ja wcelowany jestem. Patrzę przy smoku.
Wziął coś.
Nie, nie.
Stoję dalej. Ja mam jeszcze smoka dorzucić zaraz.
Mhm.
Leci coś.
Smoke na mida. Smoke na długo, na się długi smoke.
Flasha. Ten smok może być cienki jakiś, bo mi się dziwnie odbił, ale powinien być git.
Uważaj tam galę.
Smokowuję sobie apsa.
No, no, no.
Reload.
Długa leży. Jeden tylko.
Nice one.
Jeszcze jeden. Bity.
Wypalam galę deep.
Ja tu zostaję jeszcze.
Nie wiem, gdzie poszedł. Mógł do CT wejść też.
Zostań, no. Okej. Okay.
Dwóch mi. Pan gala jeden był. To jest ten z longa na gali.
Tak?
Tak.
Side jeden.
Ja od domku pójdę, co?
No, dobra.
Albo...
PT side.
Nie, nieważne.
PT side, PT side. I możesz... Ja się mogę flashnąć shorta.
To zaraz mi flashniesz. Nie mogę teraz myszka.
Hit czy shorta?
Pit.
Hit ci flashnę. No.
No.
Flashuję. Mógł wiedzieć już.
Odchodzę sobie.
O, ja muszę wyjść.
Ja sobie zaraz odcinam pit, wiesz? Poczekaj.
No dawaj.
Krzyż.
Jeden kutasiarz.
Kurwa. Kiarka nie ma to przed snajperka?
Ale imo w tej rundzie to fajnie byłoby, żebyś zagrał z karabinem i żebyśmy sobie ten banan przejęli w końcu, bo oni mają tą kontrolę, a fajnie byłoby tam w końcu ich zdominować trochę.
Dobrze.
Imo. I ty chyba nie graj defa, tylko raczej jeszcze jakiś night na rozbicie czy coś, bo ty tam będziesz pierwszym kontaktem, nie?
Zaraz.
To weź mi Polaka oddaj.
Piotrek wrócił i zakazy wleciały znowu. Nie można pograć, co Mateusz?
Dobra, ja daję Pago...
No. Egipskie zajęcie banana robimy.
Pago, zacznij na sandbagu. Tak jakby antyflash. Jak w pierwsze tempo nic nie zraszują, to podejdź pod murek, dasz mi boosta na murek, okej?
Ale to czekaj, mieliśmy zajmować ten banan, czy co?
Tak. No teraz uwaga, bo
Bo ja nie po to kupiłem, kurwa. Ja się palę.
Ja zabiłem. A, spadłeś. <laughs>
nie ma banana teraz.
Dwóch z B zabili, może rotacja, no właśnie.
Coś na mi dacie rzucić?
Nie, no smoka daj, może dać smoka i idź w ogóle do piachu. Smoke na mid poszedł. Może być gala w sumie, przez smoka może przejść. Ja odpuszczam, idę bardziej na długo.
Gówniane to są.
No jeszcze dwóch B. Jeszcze dwóch B, dwóch banan.
Ale jeden przeszedł.
Mołotowa jeszcze.
Drugi jest blisko.
Pali się, może.
Nice.
Banan ostatni.
Blisko.
Na bliskość tu.
Nice.
Nice.
Jezus Maria, Pevor. Zawał dostałem prawie.
No ja słyszałem, że biegł głęboko w ogóle.
O kurde, a teraz mi to serce zabiło mocno, jak zobaczyłem, jak wyciągasz ten granat. Ale.
Ja stoję za skrzynką. Ja za palakiem będę pikował. Leży jeden. Jeszcze jeden.
Ale boiler.
AWP, AWP, 0 ma.
To AWP za daleko.
O, przez ściankę mnie zabił. Full HP ma AWP.
Nie wiem, czy ja ich nie wrócę na B.
Nice. Bombę mamy. Musisz, tak, przebiegnij na B, weź te granaty i pomóż Izakowi.
Dobra, lecę.
Dajcie ciszę, proszę. Ja na drugim jestem, skracam środek. On może być w domku.
Okej.
Oni są w domku na 100%.
Powinien być, no.
Rampa leży.
Nice power. Jeszcze jeden mid.
Ej, widzimy do spoilera.
Dwóch boiler, dwóch boiler.
Dwóch mid wyszło.
Dochodzę ich.
Tak. Larma podka.
Podbiegają tu.
Dwóch, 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 zero, dwóch zero ma.
Jeszcze jeden mid.
Jeszcze jeden ma zero.
Mid.
A od B?
No, teoretycznie ma czas, ale musiał być niezłym wariatem. Ale no możesz uważać. Już może być nawet CT za 5 sekund.
Pevor ci banan łapie już.
To nice, super on.
A, to ostatni, dobra.
AWP leży na bananie po lewej, Pevor. Oni tam full skupka chyba, żeby kurde takie przerwy robił.
Ja sobie teraz plus.
Ja mam 6 fragów, nawet nie wiem kiedy kurde te fragi wpadły. Jestem takim warzywem po tych wakacjach na razie, słuchajcie, że to jest masakra. Jeszcze ręka czuje drinki z Egiptu. Opowiedziałem wam ciekawostkę, słuchajcie. Na wakacjach nie piłem ani jednego drinka, ani kawałka alkoholu, nic. Nic nie piłem, moi drodzy. Bo powiem wam szczerze, ja jak jestem na wakacjach, to w ogóle jakoś ja nie mam w ogóle ochoty pić, słuchajcie. Bo problem jest taki, że te wszystkie drinki z ciężkim alkoholem sprawiają, że ja gorzej wypoczywam w nocy. A ja wolałem, słuchajcie, na trzeźwo odpoczywać sobie po prostu, regenerować się, chillować i tyle, no. No. Ja jestem defa.
Domek, po flashu wyszli.
Cofam.
Leży jeden, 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 jeden.
Więcej bomba.
Bomba długa.
Drugi leży, apsy.
Nice.
Super.
No.
Ty sobie pącz tutaj antyflash przy ścianie i koluj flasha Izakowi. Robię to rożną.
Dawaj.
Flashuję.
Blisko.
Boom.
Białam.
Flashuję jeszcze raz.
Więcej białam. Tam biega, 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 biega.
Trzech wchodzi, trzech wchodzi.
Mhm. Trzech jeszcze?
Tak, trzech wchodzi, trzech 100%.
Palę bombę.
Nie spaliłeś bomby.
Rozbijam CT.
Dawaj.
Palec.
Mogę flashować?
Dwóch banan jest.
Odsmokowuję banan, fleszuję
Dawaj.
Jaka pozycja,
banan, wybiegam.
Smokuję przed ciebie.
kurwa.
O kurwa.
Co to dają? No nic, to kolory w tle
Side nie ma.
On do
zmieniają.
No, lewo banan.
kościoła musiał wejść.
Kościół wejść.
O kurwa, jak on. On biały nikt nie miał pago?
Strasznie długo leciał ten flash.
To, no ale nikt nie kolował, ja rzuciłem na ich flesze,
Dobra, ja piknę mida.
Jak?
rzuciłem po prostu od razu.
Jak nikt nie kolował?
No co, kto kolował?
No ja się darłem.
No to od razu rzuciłem, no. Jak oni flashnęli, to od razu ja flashnąłem.
Daj zakemkę.
Ej, nie widzę drugiego tam.
Dwóch mi podchodzi.
Dobra. Kurwa.
Zero ma. Leży. One more motorami bieg.
Jeszcze jeden.
Jest close ups przy balkoniku, twoje lewo.
Jest na blisko, banan.
Leży, co oni pierdolę.
Dwóch.
Środek może być teraz.
No podchodzi.
Smokuję.
Macie raczej 3 B, uwaga.
Wchodzą, wchodzą. Chowaj, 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 chowaj! Nie no. Dlaczego ty wychylasz pierwszy?
Bo ci próbuję pomóc, bo wchodzą.
Ja na plecach banan już.
Mogę ci flashować przed banan zaraz.
Mam palaka jeszcze.
A umiesz trójkę spalić?
Smok jest. Jest trójka, no tak średnio, kurwa, spróbuję.
No to chuj, jebać. Jebać, nie pal, nie, idź gra na heady. Ja mogę ci flashować się zaraz.
Spalę z tego. Dziękuję ciemnie, nie widzę. Palę do prawej, z lewej piknie.
Flashuję do lewej ci.
Nie, że nie palę.
Trumy.
Tu. Jest na razie.
Super, tak.
Ty giniesz i oni już są wcelowani w tego smoka, no.
Mogłem ci też, Mati, powiedzieć, no. A, słuchaj, nie no, ja powinien tego pierwszego zabić, no. Ale no dałem mu 82 w trzech, znaczy w sensie on już wszedł wcelowany we mnie w ogóle.
Ale nie wiem, zupełnie nie wiem, w czym ci to przeszkodziło, że nie zabiłeś. W sensie...
Nie, nie, to nawet nie chodzi o to.
Szukasz trochę winowajcy chyba.
To chodzi, nie chodzi o to, że ja nie zabiłem, to nie winię ciebie za to, że ja nie zabiłem, no ja też powinienem zabić, tylko chodzi o formułę krycia B po prostu.
K2 Corner subuje 108 miesięcy.
Dobra, kapitanie, bo trzeba pistol skolować.
Siema emotikon uśmiech.
No.
To ja
Ja mam respa i jestem
To
bym
agresywnym zawodnikiem.
idź Pevor z nawrotem na miotłę, dobra. Pago, weź, trzymaj mi, daj nam bombę, Larmo, idź sobie na drugi w ogóle, dobra? Możesz przez most pójść w ogóle na drugi, tak żebyś się cię nie zauważył przeskakujący i pójdź sobie do alejki, tam złap skrót. Ja wam stoję z flashem na razie nawrot Pevor.
Okej.
Jakby raszowali, to kolujcie flasha. Jak nie będą, to wam przyjdę nawet dać flasha za murek.
Co on ma za filozofię krycia B?
Trzymaj mi da Pago po prostu.
Okay. Pikują. Możesz flashować murek, podejść i flashować.
Podejdę.
Bo nie średni to rzucę, nie pytaj.
Boom.
<clears throat> Jak ja w pierwsze tempo tego nie przebiję, żeby wyjebać komuś, to nie mam szans nic zabić z tamtej pozycji.
Ja gram anty na razie.
Co to jeden był?
3 sekund mida.
CT1 to dziwne ustawienie ma.
Ja nie wiem, czy on nie gra. Ej, chujowy smok, podejdź ze mną, Pevor.
Mhm.
Mogę flashnąć BS nawet.
Dawaj flash BS.
Boom.
Leży.
Nice.
On mógł solo grać.
Smokuję.
Ja do
Chodź, chodź,
Nie widzę więcej.
respa.
Nie widzę więcej.
bomba i chodź Pago do nas.
Czyste B.
Ja w ruinach jestem.
Pewnie, już biorę bombę, już biegnę.
Ja z tobą jestem na midzie.
Wracam do was.
Ty holduj mida.
Dwóch pierwszego skraca.
Dwóch mid, dwóch mid. Trzech.
Tak.
Dwóch mid jeszcze.
Biegnij, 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 biegnij. Olej, olej, biegnij.
Idę im pomóc. O, co to był? Widzisz? Super, Paweł.
Second mid mnie obchodzi ziomeczek.
Cały banan mam.
Dziękuję.
Znaczy, tfu, plecy CT.
Mamy cały banan. Banan jest. Podchodzi. Nie, nie pikujcie teraz, nie pikuj.
Dwóch musicie mieć.
Na mój kontakt, please. Dobrze, pikuj, pikuj, Mateusz. Ty pikuj, a nawet na mój kontakt.
Śmiało. Dwa fragi to masz, no to już twoje są.
Na schodach jest, no. Jest blisko.
Ja tu z nimi tłukę tu.
Nice.
Nie, nie ma drugiego.
Chyba się z nim w CT minąłem, ale kurwa wątpię, no.
Kurwa, jest taka szansa, zostaje.
Wydaje mi się, że raczej nie.
To nie wziął, to nie, na pewno nie.
To co on robi? Chowa?
Jest luz. To... Izak, bo ty wybuchniesz. Izak, wybuchniesz.
Patrzyłem, czy defa nie bierze chłop.
Super flash, Piotr.
<laughs> To już nie pikuj. <laughs>
Ja bym banan szybciej przejął, bo mam resp znowu.
No to dajesz, lecisz. Ja daję pierwszy tempo za mur flasha, okej?
Pevor się zapierdala środkiem, a
Dobra, wyjebać.
Pewor, to jest z kałachem na mida pójdź, co? Bo Mateusz na mida, dobra.
Mhm.
Mateusz na mida. Larmo na domek z Peworem.
Dostał granaty, ja wyrzucę.
Uważaj mid push, Pago. Flashuję od razu, odwróć się.
Flashuj.
Boom.
Mid close nie ma.
Ja palę przestrzał.
Czekam chwilę na flasha, no daj.
Postawiłem ci tam smoka, Pevor, na second midzie.
Mhm.
Daj od razu smoka CT, Izak.
Ja daję smoka short. O kurwa.
Mid wybił.
Mam up,
jeszcze środek.
Flashowałem raczej.
No to ja idę
Apsy, apsy.
Jestem tak zagotowany, że to jest chuj.
B.
Że przez 3 dni porzucania palenia się tak nie zagotowałem jak
Cały czas w apsach.
Jestem na gali.
dzisiaj.
Jest w apsach. Domek, Paweł?
Co?
Oj, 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 oj!
O nie! Nie!
La policja. To mocny przeszedł jeszcze? Nice.
No trzeba.
Nice. Nie widziałeś tego, Paweł.
Brawo Maciek, twoja runda, super.
<clears throat> Co ty pierdolisz teraz?
Co? Czemu ty jesteś, Maty, taki drażliwy w ogóle? O co chodzi?
Chcesz kalasza, Pago?
Mateusz, no nie wiem.
Jakie kurwa twoja runda?
No przykryłeś mi danie, skrócili dzięki tobie.
Na chuj te złośliwości, Piotrze.
Ale jakie złośliwości w ogóle?
Zajebałem jednego typa, kurwa,
Izak stanie z flashem na banan?
No, myślałem, że trzech
trzymając środek na full eko z kałachem.
Izak stań z flashem na banan.
zajebałeś, sorry. Ja ci daję smoka w ogóle na tego Zantaresa i stanę z flashem.
Dobra.
Możesz na namiotu na chwilę się schować.
O kurwa, Paweł.
Daję flasha. Ja flashuję raz od razu. Boom.
Jest smoke, jest smoke.
Zaraz ci coś spalę, Pago. Jest przestrzał. Palę przestrzał. Zabijmy ich, chodź.
Przestał
Wchodzę gali apsy.
Oni forsa grają, czy co?
spalić?
Ta.
Tak, full.
Boiler nie ma, close ups nie ma.
O już.
Dobra.
Jest CT.
Ej, zostaw tutaj Pago nawrota i chodź do mnie. Daj mi smoka. Zostaw tu nawrota i chodź do mnie.
Zrobić presję mid, pany?
Nie, nie, pójdziemy sobie razem midem teraz w ogóle. Zrobimy obiegówę do A zaraz, a nawet jeszcze niech trzyma do B push.
Lecieli mi apsy.
Flash mid.
Shorta was nie piknę, jestem w boilerze.
Ja dam smoka do lewej. Zajmiemy sobie mida.
Zaraz pop flash daję, out papa.
No to go.
Leci?
Ja zostaję w apsach, będzie chciał obiegówę robił, będę ich plecy bił.
Wybiegam.
Misla 1234 subuje 3 miesiące.
Pod dachem nie ma na gali.
Dobra, wrócimy do... No, wróćmy. Pewor nie zostanie, wróćmy do B, wróćmy do B.
No, możecie do mnie wrócić.
Daj Pago, daj Larmo smoka i wróćmy do B.
Ja tu mam dziką pozycję. Halo, byczku.
Nice.
Ja zostaję tu, no.
Jeszcze jeden B.
Dobra, ale idziemy tam i tak.
B się był. Kurwa, mogę zabić wszystko.
Dobra, lecimy, lecimy, już na pełnej, na pełnej.
A wupa jest na długiej.
On przechodził w stronę trójki niby.
Ale smokuję z łapę. Wjeżdżajmy. Larmo pierwszy, ze Wala Makiem.
To jeszcze side powinien być.
Leży. Pierwszy?
CT jeszcze jeden, CT.
Ciemnia może być albo standard. Nie ma, nie ma, czysto.
Raczej nie ma.
Musiał uciekać od razu.
On tu jest Andy.
Boostowali się.
Boost, jeszcze jeden podsadzą.
Banan już jest, kurwa, sorry.
Jaki kurwa, no.
NC.
Rundę drugiego powinien zabić i za darmo side mnie.
Jest głęboko.
Podejdziesz za mur mi dać?
Mhm.
Smokowali nam Rejnapsy.
Ja przebijam aż do boilera.
Od razu jak ready, nie pytaj.
Smoke mid jest.
Jest za to.
Flashuję od razu.
I wróć, no proszę, i wróć na explode.
Gdzie to flasha, Mati?
Tu ci zrzucę z balkonu.
Trzech zapsów będziecie wskakiwać, nie?
Dobra, to idźcie za psów.
Jak coś.
Smoka jeszcze mamy.
Skończy się teraz.
Ja wiem, tu presję zrobię, to jest minimum
Zeskoczył,
Zaskoczył.
2B.
zeskoczył, zeskoczył.
Dobra, ja smokuję mały piach i flashuję wam.
No.
Flashuję.
Dawać, jazda.
Skoczysz, Damian, bo ja będę z góry strzelał.
Palam bait biegnę.
Jazda, jazda, jazda.
No dobra, dobra.
Mały, kurwa, spalił mnie.
Sajdzie!
On jest po prawej był.
Flashuję cię od komina, Mati.
Standard, za bezstandardem.
Boom.
Leży Biblia. Ja trochę
W
Jeszcze jeden BS i
dużo.
picie gdzieś go mam.
piach.
Pit jest i pit i BS.
Okej.
Darmo wiesz, sajdzie?
Nie, picie. Trzymam long pit.
Stanę ci flashem nawrot.
No, ready?
Flashuję. Poszło.
Proszę.
Boom.
Leży pod dachem jeden, ja przebijam do długiej.
Jest blisko banan jeden.
Ja na długiej jestem już.
To chodźmy do Pewora, do tej długiej, zrobimy obiegówkę do BS-a.
Ja mam dwóch na sobie, to jest luz.
Dobra?
Ja wypchnąłem tego banana.
Trzymaj te Pago, ten domek.
Mhm.
Smokuj Biblię, smokuj.
A wupa w piachu, a wupa w piachu jest.
Kurwa!
I Biblia.
Biblia leży.
On jest krzyż.
Krzyż.
Flashuję krzyż.
Ja go smokuję.
Speedway. Boom.
Smokuję.
Speedway dead.
Ja mam. Krzyż jest zestakowany. No jest cały czas krzyż.
Ja plantuję na Biblię.
O, co ja robię. I drugi unknown, trzeba trafić.
W smoku.
Biblia, Biblia.
Już długa Biblia. Last. Widziałeś krzyż?
Był.
Brawo, zajebiście.
Nice,
Ważna runda.
Super.
Kurwa, jak gościa strzelam szyków, broń, kurwa i...
Palę zaworki.
Cały czas może was pikować z mida, bo ja
Ja to holduję overpicka tutaj.
Ja skanuję jeszcze z drugiego.
Flashuję przestrzał, Mati.
Nie ma, nie ma.
Ale przestrzał tylko spróbuję.
Mogą kontrę grać. Kontra, kontra chyba.
Mogę flashować za mur.
Nie, uciekł do BS-a po flashu.
Okej.
Przestraszył się.
Ja nie grał jakieś ustawki na
Na
On stoi
mida, bo nie smokują mida.
jedynce tupie.
blisko, skacze blisko, nie?
Flash mid, co?
Mój.
Spalili upsy z side'u głęboko.
Ja Pevor, ja smokuję shorta i podchodzę na zoomie, puśćmy pierwszego.
Trzymam
Smoke ups.
To ja dam smoka do CT.
ci smoka.
A ty, czekaj, nie pikuję na razie.
Sam zajęty.
Palę lewo.
Flash
Jeszcze jeden. Uciekł. Sorry.
Uciekam znowu, może ci przyjdzie. Idę pomóc Izakowi.
Widział bombę u mnie. Ja daję smoka do CT i przychodzę.
No. Ja i tak mam bez sensu.
Jeden zrotował już do mnie.
Okej.
Jest u mnie!
I leży.
Blisko. Nice. Jeden jeszcze zrotował.
Okej, nie, masz bombę, nie? Nie możesz.
Nie, ja bym wrócił stąd.
Na środku cisza jest w ogóle.
Okej, to idź.
Spierdalajmy już tam. Masz smoka długą, Pevor?
Weźmy
Smokuj długą.
A, mam upsy.
shorta, tam. Pikuję, short ma 10.
Daję teraz.
Leży, leży side.
To
Dałem flash i tak.
Short jeszcze.
Boom.
Short prawo. Nice.
Nice, smokuję moto.
raczej clear, bo on do B wracał.
No, on wrócił do B.
Default.
Gram HS angle.
Idę shorta trzymać od razu, okej?
Mógł skrócić banan też, więc już może być gdzieś blisko gdzieś nawet.
Okej. To ja gram w picie, będę ci ups też trzymał.
Okay? Mógł jakoś wyjść do ściany?
Moto close side.
Czysto długiej.
Nie, to ja gram czas, ja gram czas. Gram czas.
Nawet ma bombę na siebie. Graj pod siebie, Larmo.
A, nie musisz nawet pikować.
Tomek nie może grać w Emeritus, bo ma swój skład.
Wejrzycie? Od lewej ty.
50.
Jest luz. Broj, broj, nawrot!
Piotr. Kogo ty chcesz przestraszyć, kurwa.
<laughs> Ja cię flashuję za murek od razu. Daję sobie smoka tam, żeby sobie zgasić. Dojeżdża. Pal, flashuję, poszło. Bum.
On spikował za nim.
Ja bym to rozbił, rozbijam to.
Mid pikuje dwóch. O kurwa.
Pikował, no.
Dobra, Pevor, ja ci chodź Pevor. Daj mi bombę. Kurwa.
Dobra.
Nice, Pevor, zajebiście.
Brawo.
Dam ci flasha za mur, zrobisz plecy i lecimy z tym mida.
Ja nie wiem, czy jak ja rzucam to palenie, czy ja dam radę kolejny mecz, żeby zagrać tak szczerze.
Ja trzymam jeszcze mida chwilę. Powiedz, jak smok będzie wchodził na bananie. Podchodź sobie.
Mam smoka na moto.
Clearuj bliskie kąty, ja ci trzymam daleko.
Czy sobie nie zrobię przerwy na czas rzucenia.
Będziemy musieli to w miarę zarażowało zrobić wszystko. Nie wiem, jak się murek flashuje, ale coś wymyślimy. Flashuję murek. Bum. Sprawdź sobie sandbag i cofnij. Ej, plecy! O, to kurwisz. Nice. Raczej overrodkę do B robili, jak plecy skróciłem. Mid jeszcze jeden smokował.
Mid dojechał.
Jeden.
Musisz piknąć mida.
Larmo go zabija.
Leży mid.
I teraz bomba i do A. Brawo!
Nice.
Leży mid, dawaj, zajmuj to. Chodź tutaj.
Może banan dojeżdżać też w tym czasie.
Macie obydwoje low, więc grajcie
Default tam też.
Gram HS angle, mam 0, wiesz?
bombę. Grajcie smart.
Idę do upsów w ogóle.
Moląk lewo, lewo moto out close side.
Bawcie się z nim. Wyjechał, wyjechał, piknij, piknij.
No.
O kurwa.
Ja pierdolek wybieg.
Ja tu zapalę pod dach może?
Sprawdzam sandbag.
Czy nie ma nic?
Ja pikuję CT, wiesz?
Dostawka, dwóch.
Nie widzę CT. Podejdźmy.
No kurwa, no.
Leży B. Chodź, Pago.
Bomba, BS.
Leży po lewo gdzieś. Kurwa no.
Blisko jedynka.
Dwóch side'a, jeden leży, one more default.
Nice, B czyste. Jest luz, jest luz. 2 na 2.
Bomba na schodach jest.
Mogło was dojechać, więc uważajcie.
Biegnę plus W to.
Uważaj, uważaj, Larmo, graj pod siebie, nie śpiesz się.
Weźmiesz pakę, czy nie?
Ja próbuję, wiesz. Naokoło obiegam. Jeden miałem w side'zie.
No mam zero ogólnie.
Masz smoka jeszcze, Mateusz, więc... Trzymaj z tego smoka, jak będzie podchodził, to rzucisz do CT.
Mi dam.
Banan, dojechał, dojechał.
Tego kasuję. Ramp.
Brawo, zajebiście.
Super, Larmo, zajebiście. Ładnie powiem.
Pięknie.
Dobra, pięknie się grało, chłopaki. Słyszymy się w niedalekiej przyszłości.
Kurde, nie no, my z Mateuszem po wakacjach ciężko.
Dobra.
Jak się czujesz, Mateusz, po meczu?
Wspaniale.
Przepraszam, Mateusz, że ci trochę ograniczałem, to jest moja wina.
Nie, nie mam pretensji.